W ramach dwudziestej kolejki Betclic trzeciej Ligi Podlesianka Katowice wyjechała na spotkanie do Górnika Polkowice. Mecz ten odbył się nietypowo, bo w piątek o godzinie piętnastej. Jesienią w starciu tych ekip lepsza okazała się ekipa Dawida Bremera, która przy Sołtysiej wygrała dwa do jednego. Nasza drużyna chciała zatem powtórzyć ten wyczyn i z dużymi nadziejami wyjechała do Polkowic. Zobaczmy składy obu drużyn na to spotkanie. Podlesianka Katowice, Sip, Niesyto, Kunka, Wacławski, Krzak, Nowotnik, Lubacki, Rosiński, Grzeszczyk, Paszek i Żak. Gospodarze, czyli Górnik Polkowice w bramce Furtak, dalej Stawny, Karmelita, Bancewicz, Szuszkiewicz, Drewniak, Rogalski, Strzelecki, Rymaniak, Szulc i Frankowski. Trenerem Górnika jest Ariel Sworacki. W pięknej, letniej wręcz aurze rozpoczynamy spotkanie Górnika z Podlesianką. Od pierwszych minut Podlesianka starała się narzucić swój styl gry i w drugiej minucie stwarza sobie pierwszą okazję do środkowania Adama Żaka w pole karne. Był tam Alan Lubacki, nie było z czego uderzyć. No i pewnie łapie piłkę Furtak. W dziesiątej minucie odpowiadają gospodarze z rzutu rożnego. Wychodzi do piłki Artur Sip. Piłka na jego szczęście przeniesiona nad poprzeczką. W siedemnastej minucie kolejna okazja gospodarzy, tym razem dobry strzał głową, no ale czujnie między słupkami bramki L G K S-u spisuje się Artur Sip. A to minuta osiemnasta. Marcin Rosiński posyła piłkę w okolice środka boiska do Adama Żaka, ten zgrywa do Grzeszczyka, Grzeszczyk, piłka zwrotna do Żaka. Jest tutaj Daniel Paszek, uderzenie na bramkę, piłka odbija się od słupka i wpada do siatki. Podlesianka prowadzi w Polkowicach jeden do zera. Świetna, wyprowadzona akcja przez ekipę gości, asysta Adama Żaka i szósty gol Daniela Paszka w tym sezonie. Przytomne zachowanie napastnika Podlesianki, który idealnie obsłużył popularnego Pacha, a ten z dużym spokojem posyła piłkę do bramki zespołu z Polkowic.
I mamy pierwszą bramkę dla drużyny Podlesianki Katowice, a na listę strzelców wpisuje się grający z numerem dziesiątym Daniel Paszek.
dwudziesta piąta minuta. Akcja godna pokazania od samego początku. Wacławski. Miłosz Krzak na lewej stronie boiska, dopada do niego dwóch rywali, ale poradził sobie nasz zawodnik. Jeszcze jest tutaj Lubacki, piłka na lewo do Daniela Paszka. Ten ma trochę miejsca, dośrodkowanie w pole karne. Jest Grzeszczyk, uderzenie zblokowane. No ale dobra akcja L G K S-u. I świetna okazja Łukasza Grzeszczyka, no nie udało się jednak trafić do bramki gospodarzy.
dwudziesta siódma minuta, z rzutu wolnego uderza Adam Żak, potężna bomba przyjęta na głowę jednego z zawodników gospodarzy. No, potrzebował kilkudziesięciu sekund gracz Górnika, żeby dojść do siebie. Nie było to z całą pewnością nic przyjemnego. trzydziesta ósma minuta. Wygonieni nieco gospodarze z połowy Podlesianki. Błąd teraz Furtaka, który zagrywa wprost do Daniela Paszka. Paszek wpada w pole karne. Paszek strzela na bramkę. Broni Furtak. Piłka opuszcza boisko. No i kończy się to wszystko rzutem rożnym. Chociaż można było wycisnąć z tej akcji nieco więcej. Takie można odnieść wrażenie, oglądając chociażby powtórki tej sytuacji. Gdy wydawało się, że na przerwę zejdziemy z jednobramkowym prowadzeniem, niepotrzebna strata i z kontrą ruszają gospodarze. Piłka na prawą stronę boiska. Zagranie w pole karne. Mateusz Wacławski fauluje swojego rywala i sędzia wskazuje na punkt oddalony o jedenaście metrów od bramki Artura Sipa. Gospodarze będą mieli okazję do wyrównania tuż przed końcowym gwizdkiem pierwszej połowy. Do piłki podchodzi Hubert Schulz. czterdziesta ósma minuta spotkania, jeden do jednego. Sędzia kończy pierwszą połowę, no i gospodarze rzutem na taśmę wyrównują stan tego meczu. A to już druga połowa. Rzut rożny dla Podlesianki. Kotłuje się pod polem karnym Polkowic. Strzał Alana Lubaskiego, intuicyjny. Trafia jednak wprost w Furtaka. No gdyby ta piłka skierowana była do boku, no to prowadzilibyśmy w Polkowicach dwa do jednego. W sześćdziesiątej minucie odpowiadają gospodarze. Dośrodkowanie z rzutu wolnego. Piłka już w polu karnym Artura Sipa. Niebezpieczna sytuacja. Cały czas piłka w polu karnym, dośrodkowanie, no ale doskonała interwencja Marcina Rosińskiego, który wybija piłkę na rzut rożny. Dwie minuty później w ataku Podlesianka Łukasz Grzeszczyk, zagranie do Alana Lubaskiego, uderzenie na bramkę. Dobra decyzja, no zabrakło niewiele, bo piłka uderzyła w słupek, ale ten podtrzymujący siatkę bramki Górnika. Furtak.
Dużo miejsca teraz w środkowej strefie mają gospodarze. Rozejrzał się zawodnik z Polkowic. Piłka posłana już tutaj na prawą stronę boiska do Mariusza Szuszkiewicza, który uprzedza Mateusza Wacławskiego i wyprowadza ekipę z Polkowic na prowadzenie.
I mamy drugą bramkę dla drużyny Górnika Polkowice.
Strzał w długi róg bramki Artura Sipa. No ciężko było tutaj bramkarzowi L G K S-u wybronić tą sytuację.
A na listę strzelców wpisuje się z numerem siedemnastym na koszulce Mariusz Szuszkiewicz.
Doskonałe zachowanie Szuszkiewicza, który wyprowadził Polkowiczan na prowadzenie.
Górnik Polkowice dwa. Goście.
siedemdziesiąta szósta minuta. Strata w ekipie Podlesianki, no i po raz kolejny ruszają gospodarze. Tym razem dobrze w defensywie jednak L G K S, ale jesteśmy cały czas w polu karnym Artura Sipa. Niebezpiecznie ostatecznie Wacławski zatrzymuje tą sytuację, no a piłkę do rąk łapie Artur Sip. siedemdziesiąta dziewiąta minuta, rzut z autu dla Podlesianki. Piłka wstrzelona na piąty metr, gdzie jest Adam Żak, który daje remis L G K S-owi. I na jedenaście minut przed końcem tego spotkania znowu mamy rezultat remisowy. No doskonale odnalazł się w polu karnym napastnik Podlesianki i strzela swoją premierową bramkę w barwach naszej drużyny. W końcówce spotkania obie drużyny chciały przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Uderzenie zza pola karnego, ale bez problemu łapie to Artur Sip. osiemdziesiąta szósta minuta, próbuje jeszcze Podlesianka. Piłka na prawej stronie u Niesyto, dośrodkowanie w pole karne, skaczą tam gospodarze, jeszcze uderza Daniel Paszek. Dobra decyzja, zabrakło jednak, żeby zagrozić bramce gospodarzy. A to już doliczony czas gry drugiej połowy. Było bardzo gorąco pod kątem emocji. Dośrodkowanie w pole karne, uderzenie, rykoszet. No i piłka ostatecznie wychodzi na rzut rożny. I nie było bramki dla Górnika Polkowice, a w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie akcję wyprowadziła jeszcze Podlesianka. Jest Niesyto w polu karnym, zagranie na jedenasty metr. Piłka nie dochodzi jednak do żadnego z naszych zawodników. I ostatecznie po tym rzucie rożnym sędzia zakończył spotkanie Górnika z Podlesianką. Obie ekipy podzieliły się punktami.
Proszę Państwa, to już był ostatni gwizdek dziś w tym meczu.
No myślę, że tutaj z naszej perspektywy remis z niedosytem sporym. Przez dużą część meczu kontrolowaliśmy przebieg gry, stwarzaliśmy dobre sytuacje, graliśmy kreatywnie. Boisko było dzisiaj trudne, nie ma co ukrywać, że ta piłka się nie słuchała, natomiast potrafiliśmy sobie z tym poradzić. Myślę, że, że szybko się dostosowaliśmy do tych, do tych warunków boiskowych. No i niestety nasza zmora w tej rundzie, no podobnie jak w meczu z Wartą, tracimy w takich bardzo, bardzo ciężkich momentach gola, bo najpierw gol do szatni w czterdziestej siódmej czy szóstej minucie, no i, i, i gol na, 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 na dwa jeden dla Górnika, no w momencie, kiedy, kiedy długimi fragmentami no byliśmy tam w polu karnym rywala, akcja kontra i, i musieliśmy gonić. No suma, suma summarum na pewno trzeba też podkreślić, że, że końcówka już była taka bardzo szarpana, obie drużyny chciały przechylić to na swoją korzyść, no i tutaj już wynik mógł pójść w obie strony. No ostatecznie punkt z tak trudnego terenu, no trzeba też z naszej strony uszanować, aczkolwiek musimy podkreślić, że potrzebujemy zwycięstw, chcemy zwyciężać i no, samymi remisami na pewno nie będziemy, nie będziemy w stanie tej, tej ligi sobie wywalczyć, więc, więc liczę, że zespół zareaguje teraz bardzo mocno w meczu u siebie z Górnikiem i zdobędziemy pierwsze trzy punkty w tej rundzie.
My przede wszystkim dzisiaj przegraliśmy pierwszą połowę, co było widać, bo bardzo blado i bardzo nerwowo weszliśmy w tą pierwszą połowę. Kompletnie nic nam nie wychodziło i byliśmy spóźnieni we wszystkich działaniach, zarówno z piłką, jak i bez piłki. Uratował nas tak naprawdę ten rzut karny w czterdziestej piątej minucie i, i, i bramka do szatni, która dała nadzieję na, na drugą połowę. W przerwie też powiedzieliśmy sobie kilka, kilka trudnych słów. Na drugą połowę wyszliśmy na pewno o wiele lepiej niż na, niż na pierwszą. Dużo takich, dużo to, co powiedział trener, takiej rwanej gry w tej drugiej połowie, dużo faz przejściowych. Strzeliliśmy pierwsi bramkę na dwa jeden i tak naprawdę był moment, że mieliśmy, mieliśmy kontrolę, natomiast no, konsekwencja błędów i konsekwencja ustawienia przy stałym fragmencie gry, przy tym aucie, po którym straciliśmy bramkę, dała przeciwnikowi gola i, i niestety straciliśmy bramkę na dwa dwa. Do końca meczu próbowaliśmy jeszcze gonić ten wynik i, i wywieźć, tak naprawdę spróbować strzelić tą trzecią bramkę zwycięską. Dużo, dużo stałych fragmentów, dużo rzutów rożnych. Niestety dzisiaj się nie udało tak strzelić bramki i, i finalnie, finalnie remisujemy ten mecz. Jedyny plus, jaki mogę gdzieś tutaj postawić przy dzisiejszym meczu, to jest to, że No, trzeci mecz na wiosnę i, i, i trzeci remis i nie przegrywamy po prostu meczu, ale podzielam tutaj zdanie trenera, że, że my też potrzebujemy zwycięstw przede wszystkim u siebie i potrzebujemy trzech punktów, żeby móc ruszyć w górę, w górę tabeli.
Podlesianka kolejne ligowe spotkanie rozegra już w najbliższą sobotę przy Sołtysiej. Podejmować będziemy Górnik dwa Zabrze, a początek tego meczu zaplanowano na godzinę czternastą.